Już w czerwcu gotowe będą trzy wielkie inwestycje w powiecie gliwickim. Mosty w Leboszowicach i Pławniowicach oraz tak zwany Szlak Europejski. Z gospodarską wizytą na tych obiektach był starosta Waldemar Dąbek. Towarzyszyli mu członek zarządu powiatu Jacek Zarzycki, skarbnik powiatu Maria Owczarzak-Siejko, dyrektor zarządu dróg powiatowych Jan Osman oraz pracownicy Wydziału Rozwoju i Promocji.
Mamy te trzy inwestycje i te prawie dwadzieścia cztery miliony do, do wydania. No i to jest ta duża odpowiedzialność, żeby to wykonać, wykonać zgodnie z sztuką budowlaną i potem rozliczyć. To jest też bardzo trudny etap.
Najszybciej ukończony będzie most w Leboszowicach, który przeszedł generalny remont. Co trzeba było zrobić w ramach inwestycji?
Przede wszystkim rozebrać stary istniejący obiekt, który zresztą nie udało się w technologii, którą przewidywaliśmy, czyli bo to był most tymczasowy wojskowy i mógł być zostać rozebrany po prostu na mechanicznie. Niestety ze względów na czas użytkowania i, i brak tam pewnych zachowań konstrukcyjnych, no musiał zostać popalony. Także to była jedyna rzecz, która jest tutaj, która była wykonana inaczej niż przewidywano w projekcie.
Niemało kłopotów było także przy pogłębianiu i umacnianiu koryta, jednak później prace przebiegały już sprawnie.
Optymalny termin oddania do użytkowania obiektu już to raczej koniec maja, czyli powiedzmy dwa tygodnie, trzy tygodnie wcześniej niż pierwotnie przewidywaliśmy.
W Pławniowicach rośnie imponujący most na kanale Gliwickim.
Na początku były trochę problemy i zawirowania, bo budziła kontrowersja ta konstrukcja, te poprzecznice i blachownice, ale, ale roboty, że tak powiem, teraz wyglądają dobrze i jak widać, widać, idzie wszystko zgodnie z harmonogramem.
Problemy pojawiły się także z konstrukcją łuków, które miały mieć pierwotnie przekrój koła. Nie można było jednak znaleźć na nie wykonawcy.
Trzeba by to było ściągać, bo on w Holandii, jedyna firma, która to wygina te łuki, ma miejsce w Holandii, w związku z czym dokonano zmian i wykonano przekrój kwadratowy, który jakby umożliwia uzyskanie tych samych nośności.
To bardzo trudna inwestycja, przyznają pracownicy Zarządu Dróg Powiatowych.
Ponieważ trzeba było połączyć tą starą konstrukcję z nowymi elementami, podwiesić tą konstrukcję, więc jest to takie trochę wyzwanie, ale wykonawca jest doświadczony i, i sobie radzi.
Ulica Gliwicka w Kleszczowie od kilkunastu dni jest nieprzejezdna. Trwa tam bowiem modernizacja, która jest elementem budowy tak zwanego szlaku europejskiego, czyli drogi, która połączy Rachowice z Kleszczowem.
Musimy wykonać stabilizację i przez tydzień tam w tym momencie żadnego ruchu pojazdów powyżej trzech ton nie można dopuścić. No i potem roboty te kanalizacyjne plus, plus zjazdy, przebudowa zjazdów.
Sama droga zostanie poszerzona, będzie chodnik i oświetlenie. Jak będzie wyglądać po remoncie, można się przekonać w Bojszowie, gdzie zakończyły się już trwające całą zimę prace.
Widać naprawdę dobrą robotę. Ta droga od dawien dawna czekała na remont i udało się dzięki w tym momencie wsparciu środków unijnych, dzięki zarządowi dróg, dzięki starostwu udało się wyremontować drogę. Tu widzimy kawałek, ale ta droga rozpoczyna się od Rachowic, biegnie poprzez Bojszów do Kleszczowa i łączy się właściwie aż z autostradą. Czyli to jest bardzo duża inwestycja i duży w tym momencie zastrzyk finansowy.
Niegrzeczne dzieci to często problem wynikający nie tylko ze złego wychowania. Coraz częściej powodem tego, że maluch jest niegrzeczny, jest autyzm. I właśnie temu problemowi poświęcona była konferencja, która odbyła się w Domu Kultury w Knurowie Szczygłowicach.
No myślę, że takie konferencje dlatego są ważne, że one w jakiś sposób są tak, taką platformą porozumienia pomiędzy lekarzami, psychologami, rodzicami, co jest też bardzo ważne. Możemy w jakiś sposób po prostu no, gdzieś porozmawiać różnym językiem tak naprawdę o tych samych problemach i to po prostu poprawia też komunikację między nami i to też poprawia w związku z tym zrozumienie i też no, no, gdzieś po prostu otwiera nowe drogi do pomocy dzieciakom autystycznym.
Razem dla autyzmu, tak nazywała się konferencja, która przyciągnęła nadspodziewanie dużo zainteresowanych.
Dużo się mówi, autyzm, autyzm, natomiast jednak jeszcze spora jest taka, spory jest stopień nieświadomości wśród społeczeństwa, co to naprawdę jest ten autyzm, jak postępować, jak się zachowywać w stosunku do dzieci, które właśnie taką dysfunkcję mają.
Było to trzecie takie spotkanie zorganizowane z okazji Światowego Dnia Wiedzy o Autyzmie przez Miejskie Przedszkole numer trzynaście z oddziałami integracyjnymi oraz poradnię psychologiczno-pedagogiczną w Knurowie. Miało ono służyć pogłębieniu wiedzy na temat autyzmu i wymianie doświadczeń przez pedagogów, rodziców i specjalistów oświaty, jak i medycyny.
Według mojej oceny długoletniej już pracy na stanowisku w poradni psychologiczno-pedagogicznej myślę, że jest to problem rosnący, o ile można mówić o problemie, prawda? Jest na pewno rosnąca liczba osób z autyzmem, no, wynikająca z różnych przyczyn.
Tutaj liczy się jak najszybsze postawienie diagnozy i wprowadzenie odpowiedniego leczenia.
Często jest tak, że dzieciaki już w pierwszym czy, czy drugim roku życia mają takie widoczne symptomy, które mogą zaniepokoić rodziców i często lekarze, pediatrzy zwracają uwagę rodzicom, że trzeba by było udać się na spotkanie z psychologiem czy pedagogiem, ale bardzo często jest również tak, że no niestety rodzic nie widzi, że dziecko nieco odstaje od swoich rówieśników.
Jak podają statystyki, obecnie zaburzenie to stwierdza się u jednego na sześćdziesiąt osiem dzieci, a w dwa tysiące dwudziestym piątym roku będzie to już jedno na pięćdziesiąt dzieci. Maj to miesiąc matur. Maturalny stres nie ominął także i abiturientów z zespołu szkół imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Knurowie.
Z polskiego właśnie najbardziej się stresuję. Czekam na matematykę tylko.
Mhm. Jak przygotowanie do matury wyglądało w tym roku? Systematycznie, w ostatnim tygodniu?
No, ostatni miesiąc może coś powtarzałem. Dzień przed maturą.
Dużo też czasu spędzałem w domu, na pewno przed książkami, no czytając lektury, różne streszczenia też powtórkowe, no i myślę, że tak, będzie w porządku.
Wszystkie lektury zdążyłeś ogarnąć?
Myślę, że tak.
Czego spodziewasz się na maturze dzisiaj z polskiego? Czy jest jakaś lektura?
Prawdopodobnie lalka.
A dlaczego lalka właśnie?
No, prawie zawsze była.
Stres nie ominął również nauczycieli i egzaminatorów, bowiem po raz pierwszy wszystkim przyszło zmierzyć się z nowym egzaminem dojrzałości.
Tegoroczne matury są skomplikowane bardziej niż jeszcze w ubiegłym roku, dlatego że przenikają nam się dwa systemy egzaminacyjne. Tegorocznie absolwenci liceów ogólnokształcących piszą już maturę w formule od dwa tysiące piętnastego roku, tak to się dla nas nazywa, natomiast nasi absolwenci technikum i ewentualnie absolwenci z lat, z lat ubiegłych nadal piszą w swojej formule do dwa tysiące piętnastego roku, czyli do dwa tysiące czternastego, tak powinnam powiedzieć. Stara i nowa matura jednocześnie.
Poza ustnymi i pisemnym egzaminem obowiązkowym z języka polskiego, obcego i matematyki, maturzyści wybierali także przedmiot dodatkowy. W tym roku wybór jest obowiązkowy.
Więc również ilość egzaminów automatycznie się zwiększa. Także to jest, każdy maturzysta ma swój własny harmonogram, w zależności od tego, jak powybierał, co powybierał, także proszę nam wierzyć, ciężko pracujemy cały maj.
Dodajmy jako ciekawostkę, że najczęściej wybieranym przedmiotem dodatkowym na maturze przez absolwentów Paderka jest biologia. Tak jak wszyscy strażacy, tak i oni w maju obchodzili swoje święto. Mowa o gliwickich strażakach. Tegoroczne obchody odbyły się w jednostce ratowniczo-gaśniczej w Łabędach. Miniony rok był bardzo pracowity.
Statystycznie było to w granicach trzech tysięcy, ponad trzy tysiące, a dokładnie trzy tysiące sto dziewięćdziesiąt zdarzeń. To były to takie, powiedzmy, statystyczne, wynikające z normalnego funkcjonowania, czyli pożary gdzieś tam mieszkań, pożary traw.
Jest jednak okazja, by podziękować za oddaną służbę gliwickim strażakom. Jak co roku włodarze gmin z powiatu oraz miasta spotkali się w tym celu ze strażakami. W imieniu starosty gliwickiego podziękowania złożył członek zarządu powiatu Jacek Zarzycki.
Podczas uroczystych obchodów nie zabrakło podziękowań, gratulacji oraz oczywiście awansów i odznaczeń.
Wszyscy, którzy są w tej służbie, są do tego chyba przeznaczeni i lubią pomagać ludziom.
Wśród odznaczonych medalem za zasługi dla pożarnictwa znalazł się także wiceprzewodniczący Rady Powiatu Andrzej Frejno. Jest praca dla niepełnosprawnych. Ponad trzysta ofert zatrudnienia można było znaleźć podczas targów pracy dla niepełnosprawnych, które po raz szósty zorganizował Gliwicki Urząd Pracy.
Liczymy na to, że bezrobocie w tej grupie znacznie się zmniejszy na naszym terenie i wiele osób, które tutaj przyjdą, znajdą coś dla siebie.
Nie brakowało i zainteresowanych znalezieniem zajęcia, jak i pracodawców. Gama ofert była bardzo szeroka.
Od stanowisk związanych z produkcją, po ochronę, po sprzątanie, prace biurowe i również dla, mamy kilka stanowisk dla inżynierów.
Co ważne, pracodawcy coraz chętniej przyjmują osoby niepełnosprawne do swoich firm.
Pracownicy niepełnosprawni, mamy ich kilku i muszę przyznać, że są jednymi z najlepszych naszych handlowców, bo wiedzą, po co przychodzą do pracy.
Czyli s- przykładają się do pracy, tak?
Oczywiście szanują pracę, to przede wszystkim. E, wiedzą, po co przychodzą, po kasę, a nie w celach towarzysko-zapoznawczych. E, możemy na nich liczyć w każdej sytuacji.
No to są osoby, które się bardzo angażują w swoją pracę, są oddane. Um, poprzez to chyba dlatego, że gdzieś tam mają tą manię niższości, że są zarzeczeni, myślą, że są gorszymi ludźmi. I może dlatego, dlatego tak bardzo mm, cenią to, jeżeli ktoś ich przyjmie.
Gliwickie targi odwiedziło kilkaset niepełnosprawnych osób. Gros z nich, jak pokazały poprzednie edycje, rzeczywiście znalazło później zatrudnienie.
My mamy oprócz ofert pracy również oferty takiej integracji społecznej, Gliwicki Ośrodek Niepełnosprawnych, warsztat terapii zajęciowej, także osoby niepełnosprawne oprócz tego, że mogą tutaj znaleźć zatrudnienie, mogą zorientować się, jak wygląda całe środowisko instytucji zajmujących się niepełnosprawnością i znaleźć ofertę dla siebie, właśnie wyjść z domu.
Gliwickie targi, które wpisały się już na stałe w kalendarz wydarzeń prospołecznych, odwiedziło kilkaset niepełnosprawnych osób. Gros z nich, jak pokazały poprzednie edycje, rzeczywiście znalazło później zatrudnienie. Dodajmy, że z ramienia Starostwa Powiatowego w Gliwicach udział w targach wzięła naczelnik Wydziału Zdrowia i Pomocy Społecznej Agnieszka Gliklich. W tym roku już po raz dwunasty odbyły się knurowskie integracyjne spotkania teatralne. Od siedmiu lat zaś stanowią ważną część knurowskich Dni Integracji Bądźmy Razem.
Będziemy mieli okazję tutaj zobaczyć występy czterech zespołów. Każdy z uczestników będzie mógł się pokazać, będą to występy różnego rodzaju, teatrzyki, będzie kabaret, reszty nie zdradzę może.
E, Tutaj dzieci mają okazję się pokazać swoje ukryte talenty, bardzo się cieszą z występów.
Aktorzy wprowadzili publiczność między innymi w bajkowy świat Królewny Śnieżki i disneyowskiego Kopciuszka. Jak można się było przekonać, artyści w przygotowania do każdego ze spektakli włożyli wiele serca i pracy.
Próba za próbą, bieganie, powtarzanie e, roli, tak samo gonienie wałkiem kukcicha,
No. I, i tance.
tańce.
A było trudno?
O, bardzo ciężko.
No.
Bardzo.
No były próby za próbą, codziennie musieliśmy ćwiczyć te kroki do tańca, no gadanie.
No. No wszystko, no to jest bardzo trudne właśnie.
Musieliśmy gadać tak jak aktorzy.
Można by rzec, że to już tradycja, która od kilkunastu lat integruje mieszkańców Knurowa. Spotkania teatralne to ważne wydarzenie nie tylko dla niepełnosprawnych aktorów i ich rodziców, ale także dla wszystkich tych, którzy potrafią docenić sceniczne talenty.
Sam pomysł integracji zrodził się stąd, że miałem zaszczyt i przyjemność obcować z osobami niepełnosprawnymi. Mam dużo przyjaciół wśród osób niepełnosprawnych i zrodziło się we mnie pragnienie, żeby tych ludzi, nie tylko tych, ale żeby w ogóle osoby niepełnosprawne poznali ludzie sprawni, żeby docenili nieraz ich kunszt, ich po prostu normalność, bo jak się okazuje, to może ktoś nie jeździć, może ktoś jeździć na wózku, może ktoś chodzić o kulach, może nie widzieć, różne dysfunkcje może mieć, ale poza tym jest normalnym człowiekiem, który ma swoje wartości, marzenia.
Dodajmy, że integracyjne spotkania teatralne organizuje Zespół Szkół Specjalnych w Knurowie, a w oficjalnym otwarciu tegorocznej edycji wzięła udział wicestarosta powiatu gliwickiego Ewa Jurczyga.
Marzenia się spełniają, tylko mocno, mocno, mocno w nie wierz.
Emocje pod siatką. W hali sportowej w Knurowie-Szczygłowicach odbył się pierwszy młodzieżowy turniej piłki siatkowej drużyn z powiatu gliwickiego.
Jest to pierwsza odmiana tego typu turnieju, bo za nami jest kilka turniejów w kategoriach starszych. Ten turniej, turniej drużyn młodzieżowych po raz pierwszy, ale miejmy nadzieję, że to, co dzisiaj tutaj widzieliśmy, zaangażowanie młodzieży i ta walka zostawiona na boisku potwierdziła, że warto robić takie turnieje i w przyszłości będzie ich coraz więcej.
Turniej od początku odbywał się na bardzo wysokim poziomie, a sześć drużyn zażarcie walczyło o każdy punkt.
Widać, że rzeczywiście jest tutaj ogromny potencjał w młodych ludziach. Nieistotne jest, tak jak już powiedziałam na początku, kto zwycięży, choć dla tych młodych ludzi z całą pewnością tak. Najważniejsze jest, i już są zwycięzcami przez sam fakt, że tu są, przez sam fakt, że właśnie w ten sposób spędzają swój wolny czas, że stawiają na rozwój fizyczny, także to jest ogromny sukces.
Zwycięzcami został zespół z Pyskowic.
Poziom był tak nawet wysoki. Myślę, że nie, łatwo nie było.
Dodajmy, że nagrody i puchary dofinansował powiat gliwicki.